Witam serdecznie w kolejnym odcinku kanału AlarmySklep. Dzisiaj pokażę Wam, jak wygląda menu kamery w kamerze TurboHD TVI marki Hikvision. Pokażę Wam to bezpośrednio z poziomu rejestratora. Zapraszam do krótkiej prezentacji.
Zaczynamy. Ja już mam uruchomiony rejestrator, oczywiście aktywowany, nadane hasło. Rejestrator z serii 7200 HUHI. Jest to rejestrator z funkcjami inteligentnymi, ale to powiemy sobie w innym odcinku, co taki rejestrator potrafi. Teraz podłączona jest kamera DS-2CE 78H0T-IT3F, czyli kamera 5 megapikseli TurboHD z promiennikiem do 40 metrów, promiennik IR oczywiście. No i zobaczmy. Standardowo ustawiona jest rozdzielczość 4 megapiksele. Zaczniemy od wejścia w menu kamery. Co potrzebujemy zrobić? To sobie odblokujemy. Musimy w tym momencie, dam sobie na cały ekran, musimy w tym momencie uruchomić kontrolę PTZ, czyli uruchomić to menu, czyli uruchamiamy PTZ, wybieramy sobie przyciskami tutaj od sterowania kamery obrotowej i tak jak widzicie, po naciśnięciu przysłona plus weszliśmy w menu ekranowe naszej kamery. Wideoformat 4 megapiksele, 25 klatek. Przerzucimy sobie rozdzielczość. Tu poklatkowość najpierw się zmienia. Czyli mamy 4 megapiksele 30 klatek, 2 megapiksele 25 klatek, 30 klatek, 5 megapikseli 20 klatek na sekundę. OK. I zaczniemy sobie od zapisania tych ustawień i zobaczycie, jak zmieni się rozdzielczość i zakres oczywiście widoczności tej kamery jest widać na pewno troszeczkę więcej. Wchodzimy jeszcze raz w menu. OK, ustawienia zostały zastosowane i sprawdzamy po kolei opcje, tak. Ekspozycja. Tu możemy sobie oczywiście te opcje zmieniać. Tak.
WDR, oczywiście cyfrowy. Możemy zapisać sobie tę opcję i wyjść bez zapisywania zmian i cofnąć do poprzedniego menu. Dalej mamy dzień, noc, czyli tryb automatyczny. Możemy sobie zastosować tylko kolor i czerń i biel. I kamera nam się tutaj zmienia te ustawienia na bieżąco. Podświetlenie IR, możemy je na stałe wyłączyć. Wróćmy do opcji automatycznej. OK. I tutaj również ta opcja jest do zmiany. Przejdźmy do poprzedniego menu. Ustawienia wideo. Sprawdźmy, co tu mamy. Przepraszam, nie ten klawisz. Czyli Image Mode, czyli ustawienia obrazu. Tutaj standardowo albo tutaj jeszcze inna opcja, którą oczywiście możemy sobie każdą zmieniać. Tutaj musimy wejść tym przyciskiem, przysłony, tak, balans bieli, automatyczny. Cofniemy się do menu poprzedniego. OK. I tu wszystkie mamy tu wszystkie opcje odnośnie ustawienia obrazu. To oczywiście jest zmieniane w menu kamery. Tak jak widzicie, możemy sobie odwrócić obraz w każdą stronę. No, wracamy do poprzedniego menu. Ustawienia audio. I tu mamy, jeżeli mamy kamerę oczywiście z dźwiękiem, tu możemy sobie te ustawienia oczywiście zmieniać, uruchamiać audio. Oczywiście możemy również wyłączyć. Tutaj mamy ustawienia fabryczne. W tym momencie po zatwierdzeniu wszystkie ustawienia wracają do stanu fabrycznego. Zmienimy sobie również rozdzielczość z powrotem na 4 megapiksele i 25 klatek i zobaczycie zmianę obrazu, jaka jest tutaj różnica.
OK, kamera właśnie zmienia rozdzielczość, uruchamia się ponownie i wróciliśmy do stanu poprzedniego. Tutaj widzimy rozdzielczość 4 megapiksele, 25 klatek, to wyświetla nam w tym momencie rejestrator. I w skrócie to wszystko. Przejrzenie tych opcji oczywiście zostawiam Wam. Każdą opcję możecie sobie oczywiście zmienić, a potem wrócić do ustawień fabrycznych. Jeżeli będziecie mieli jakieś pytania, oczywiście zapraszam do kontaktu. Zapraszam również do odwiedzenia naszego sklepu internetowego alarmysklep.pl. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!